No dobra. Witam was w trzecim odcinku eee, Kerbali. Pomyślałem sobie, żeby zrobić jakieś nowe misje. Zobaczmy, jakie są. Może są jakieś ciekawe. Ciekawe, ale nie opłaca się po prostu. Może poczekajmy chwilę i zobaczmy, czy będą jakieś nowe misje. Z tego powodu, że sobie poczekam. No, może jeszcze chwilkę poczekamy, kilka dni. O! Nie ma to tak naprawdę większego wpływu, czy poczekamy, czy nie. A czy ma, bo po prostu chcę. Hmm. No to może być ciężkie, nawet za taką ilość pieniędzy. Nie lubię do, do końca tych misji. Tym bardziej, jeżeli nie mam jakichś genialnych. No dobra, możemy na razie spróbować zrobić. Tylko nie mamy zbytnio zbiorników do tego nowych, prawda? A coś tam mamy w sumie, no tak. To możemy spróbować. Zobaczymy, czy to będzie miało sens jakikolwiek. Może mimo wszystko weźmy na razie to. W ten sposób ten silnik będzie lepszy na poza atmosferą. To się na pewno przyda pod spodem. I najlepiej wziąć większą. W ten sposób. Czemu nie? I na pewno będzie musiał być obładowany jakimiś rzeczami do badań. Także zobaczmy, czy jestem w stanie tego używać. Nigdy tego nie używałem, szczerze mówiąc. Nie widziałem w tym potrzeby. Ach, nie do końca wiem, jak to działa. W ten sposób można to zamontować? Czy to jest do tego, żeby powiedzmy umieścić tutaj... Aha. Okej. Rozumiem. Nie jest to takie głupie.
Ale chyba nie jest to nam potrzebne. Po prostu obładujemy go dużą ilością rzeczy. No to może być niby trochę... <laughs> Chyba na odwrót byłoby lepiej, szczerze mówiąc, dać to tu tak, w ten sposób i w ten sposób. Czy mamy lepsze panele? Nie, mamy zwykłe, ale one powinny starczyć. Nie mamy tutaj jakichś silników na ksenon. Po prostu weźmiemy sobie dwie bateryjki. Weźmiemy sobie do tego mistergu tego typu rzeczy. Yy, na pewno to tutaj może być. Nie widzę problemu. I tak. To się może przydać, żeby to, żeby cokolwiek było widać. To się przyda na milion procent. Fakt faktem, musimy tylko przelecieć obok. Także księżyca oczywiście, taki mam plan. To wygląda niestabilnie. Ale cóż. Myślę, że to nie będzie potrzebne w ten sposób. Po prostu. No, no, no. No, hopie. Tak będzie lepiej. Który silnik jest najmocniejszy? Nie wiem, czy dwa takie nie byłyby w sumie lepsze. <laughs> Nie, ale myślę, że to będzie git. Pytanie, ile to ma paliwa razem? trzysta, sto sześćdziesiąt, dwieście czterdzieści, pięćset czterdzieści w teorii. A to ma osiemset. Hmm. Czy ja chcę zrobić po prostu dłuższą rakietę? Możemy zrobić dłuższą rakietę. O jeden. Powinno starczyć w stosunku do tylko dwa. I silniczki po obu stronach. Gdzie obniżymy je jak najniżej. W ten sposób. Czemu nie? O, karetka za oknem.
Oczywiście nie będzie to stabilne bez tego w tym miejscu. Bez tejpa. I dodatkowe skrzydełka. No, dodatkowe jakiekolwiek skrzydełka. Lubię to w ten sposób robić. Może wszyscy tak robią, nie wiem, nie znam się. Nie orientuję się. Zarobiony jestem. I tak to będzie wyglądać. Tak mi się wydaje, że tym powinniśmy być w stanie dolecieć do Księżyca. Tak mi się wydaje. Musimy dodać tutaj... Modlić się, że nie będzie się to zbytnio gibać. Nie jest to największa rakieta na świecie. Nie będziemy tego nazywać na razie. Nie ma sensu. Teraz tylko to podzielić, tak? Ten powinien być tu, ten powinien być tu. Myślę, że to ma sens. Dosyć duży. Możemy na wszelki wypadek wziąć też... O, zapomniałem o tym. Ale możemy sprawdzić, czy to przypadkiem nie starczy po prostu. Na ulepszenie. sto dwanaście tysięcy, to nie jest drogo. Ale tego już nie chcę robić, bo się może źle skończyć. To się przyda w takim razie. A, a, to jest dobre też. Dobra. Możemy wystartować naszym świetnym Enterprise. O, widziałem, że nie mamy złożonych wszystkich dokładnie, bo dołożyłem jeszcze podstawki. Proszę się nie ciąć, gro. Dziękuję bardzo. W ten sposób to. I teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Możemy się jeszcze obrócić. Ojej. O, widzę, że dobrze to zrobiłem z tym silnikiem. O, chłopie. Tak dziwny kąt żeś wybrał. Ja bym chciał, żebyś jednak w tamtą stronę. O, w ten sposób. O, w ten sposób. Tylko... O, dokładnie w ten sposób. Odrzucamy nasze dopalacze. Wychodzimy za atmosferę.
Patrząc na ilość tutaj metrów na sekundę, jesteś, będziemy w stanie bez problemu tam dotrzeć. Chciałem wysmarkać nosa. Mm. Ciężko się tym steruje, muszę przyznać. Tym bardziej, że wolałbym, żebyśmy byli obróceni w tą stronę. O, bo <laughs> to wygląda w ten sposób, w jaki nie chcę, żeby to wyglądało. O, tym się już dużo łatwiej steruje. O, możemy zaplanować zajebiście. Ale widzę, że sobie poradzę i bez tego. Ile będę potrzebować, żeby zrobić pełne? Świetnie, zapiszemy. Przed tym, na wszelki wypadek. Nigdy nie wiem, w którym momencie odpalić silniki, więc odpalę je od razu. Po prostu. Może nam po prostu nie wystarczy ciągu, bo to dużo ciągu nie ma, ale przynajmniej mało pali. Możemy sobie zapalić światełka. Trochę jesteśmy w cieniu, więc mam nadzieję, że nie stracimy za dużo. W ten sposób, bo tak to traciliśmy troszkę ciągu. Mam nadzieję, że będziemy mieli tyle ciągu, żeby to spowolnić. Nie chcę tego, nie wiem, ściągać <laughs> inną rakietą. No już prawie.
Dosłownie kawalątek. O, jednak jeszcze kawalątek duży, ale a, szybciutko. Proszę bardzo, jak pięknie. <laughs> No, jeszcze tylko sobie załatwić taką wysokość. Proszę bardzo. Mam jeszcze tysiąc trzysta. Zobaczymy, Wysta- powinno wystarczyć. Teory- teoretycznie i chyba praktycznie widzę. O, nie chciałbym jakoś tego przestrzelić za bardzo. Czy my jesteśmy w stanie wejść w jego atmosferę, czy nie bardzo? Czy atmosferę, yy, przyciąganie. Widzę, że jest to trochę wysoko, będziemy musieli to zmienić. Możemy wyłączyć te światło, bo ono tylko energię żłopią. Spróbujmy to zrobić w ten sposób. Nie da się tego jakoś obniżyć, prawda? No nie da się. Będziemy musieli to tutaj zrobić pewnie. O, dokładnie w ten sposób. I trochę wydłużyć. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeszcze postarajmy się zrobić przynajmniej tyle. Chociaż w sumie mógłbym zrobić tak, żeby wyprostować tą orbitę i dopiero później ją puścić. To by nam oszczędziło trochę paliwa, ale możemy założyć, że nam tego paliwa wystarczy. Jeszcze tylko trochę wspomożemy. O, dobra. I teraz tak, w ten sposób. O, nie chciałbym schodzić aż tak nisko, ale trochę go poprawimy. Żebyśmy się chociaż zorientowali, w którą stronę musimy lecieć. Najwyżej powtórzymy tą misję. Ale mniej więcej, o, mniej więcej w ten sposób powinien już Księżyc bez problemu nas ściągać grawitacyjnie. Jeszcze tylko zrobimy... O, tutaj widzę, że już w praktyce nas chce Księżyc. Tylko nie wiem, czy Od razu w praktyce. Dobra, zapiszmy wpierw. Zobaczmy, czy nie jesteśmy zbyt nisko. Nie, w ogóle nie jesteśmy nisko. Przelećmy raz i zobaczmy. Ta grawitacja nas ściąga bardzo ładnie i to jeszcze idealnie. A, jeszcze jeden, jeszcze jedno okrążenie. I proszę bardzo, jesteśmy na ładnej, <laughs> może nie jakoś ładnej, ale wciąż orbicie wokół Księżyca. Jeżeli byśmy... O, może nie. Próbujemy to potem już bez przyciągania przez Księżyc, no ale wpierw... O, proszę bardzo, ładnie nad Księżycem jesteśmy. Będziemy milion około, także to powinno wystarczyć nam, żeby zrobić badania nad Księżycem, które dadzą nam dużo science, prawda? Mam nadzieję, że nie zużyłeś. Dobrze, nie zużyłeś. Świetnie. O, i bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Będzie można dużo rzeczy opracować. Zamknij drzwi. Za sobą. Hultaju. Gdzie ja? A, tutaj. Te. No i jak tu się nie cieszyć, kiedy będziemy mieli tyle science. Dobra, Księżyc niech nas już puści. I teraz spróbujmy sprawdzić naszą wysokość na o czterdzieści, około trzydzieści. O, tak będzie dobrze według mnie. Mniej więcej o tyle. Zapiszmy. Przeskipujmy kawalątek. Możemy od razu zacząć spowalniać, to tak naprawdę według mnie nie ma większego znaczenia. Dobra, to i tak jest dosyć nisko, ale to jest tylko po to, żebyśmy weszli w tą atmosferę i żeby ona nas spowolniła wystarczająco dużo. O Boże, co ja zrobiłem? No dobra, jeszcze raz. To był fail <laughs> ostry, ale śmieszy mnie to zawsze, że Kerbale w ten sposób działają, że jeżeli za szybko to zrobimy, to po prostu tego nie zrobimy. <laughs> No nic. Teraz przyspieszamy tylko trochę.
I obróćmy się w dobrym kierunku. I niech nas spowolni ta atmosfera trochę. To nam nic nie da. Modlić się, żeby nam nic nie urwało. O. Trzeba się trochę kręcić, to wtedy będziemy równo przypieczeni. Ale też nie spalimy się po prostu. O, proszę bardzo, jak schodzi. No, w praktyce chyba uderzymy przez to od razu w ziemię. Tak. sto procent. Będziemy już spowalniać po prostu. Super, świetnie. Na pewno w wodę uderzymy, milion procent, nie ma szans, żebyśmy zostali na ziemi. Nawet sporo paliwa zostało. Misja wykonana, w cudzysłowie, bo żadnej misji nie mieliśmy, ale to była moja własna. O, no ładniutko. Dobrze, że silniki nas chronią od tego ciepła. Coraz gęstsze partie atmosfery. Mam nadzieję, że nas to wyhamuje. Te ostatnie warstwy powinny nas wyhamować w całkowitości. Chyba dokładnie tak będzie. Tak, na pewno. Już sobie da radę. Dokładnie. Atmosfera. Także w praktyce możemy zrobić tak. I na jakiejś niskiej wysokości, żeby się otworzyły. O, spadaj. Spadaj, spadaj. Wszystkie są na nisko, wszystko. Zaoszczędzimy paliwa. Quick save na wszelki wypadek, jeżeli byśmy uderzyli w wodę. Nie chciałbym tego powtarzać, naprawdę. Jeżeli się okaże, że zbiornik jest za ciężki. szesnaście metrów na sekundę w cudzysłowie, bo czterokrotnie więcej przez to.
No i super. No. O. Świetnie. Od razu do Tracking Station. Tracking Station. I odzyskujemy. czterysta science. Świetnie. Pozwoli nam to na... Może? W następnym odcinku podróż na Księżyc. W praktyce. To jest dobrze. Na osiem lat. Bierzemy. Następny, jeżeli byśmy dostali jeszcze, żeby wylądować na Księżycu, byłoby świetnie. W każdym razie opracujmy sobie to, co jest nam niezwykle potrzebne, czyli dokładnie to. Na Księżyc będzie nam też potrzebne to. To będzie wymagane. I to. I to jest w praktyce to, co potrzebujemy. Wszystko, co potrzebujemy na ten Księżyc. Moglibyśmy to rozbudować, no ale to <laughs> nam nie zostanie totalnie pieniędzy. Jeszcze nie jestem pewien, w którym to budynku. Chyba w tym. Zaraz zobaczymy. O, okej, to jest nam potrzebne, żeby zrobić yy, flagę na Kerbinie, więc super. No, nie chcę wydawać na razie tyle pieniędzy. O, ale to jest akurat potrzebne, także to wezmę, mimo że drogę. No dobra, to na tyle w tym odcinku. I w następnym odcinku będzie prawdopodobnie podróż na Księżyc. Dosyć szybko, także cieszę się. No to elo.